To co, mam wziąć koziołek?
Tak, weź i dasz Klaudii. Klaudia ci weźmie koziołek.
A co on teraz osądził?
Co?
Czemu podniósł tabliczkę?
Bo socjalizacja z otoczeniem.
Aha.
Czyli nie jest agresywny, wiesz?
Mhm.
Musiała się przywitać, on nie mógł agresją wystartować na niego, on go jeszcze tam, wiesz, mógł poszmerać i, i w tym momencie tam. Jest socjalizacja.
Ja się tam na tym nie znam. Kazała tylko nagrywać.
Jak nie ma wody, nie zdechnie. Dzisiaj, dzisiaj kolacji nie ma.
Uważaj, bo to wszystko nagrywam.
O Jezu.
Ale to nie moja wina.
Trzeba było mówić wcześniej.
To mówię wcześniej, nie zabijaj swojego psa, bo to nagrywam.
Agnieszko! Już by było, nie?
Podadzą się, znęcam nad zwierzętami.
Może być.
No taka informacja na pewno będzie.
Nie wgryzamy bez lakietek.
Jezu, długo on tam będzie stał?
Hmm?
I jak długo on tam stoi?
Minuta.
No, tak ładnie siedzi, nie? Się nie ruszy.
Prawda, leży.
Nie zapeszaj.
A minutę to wytrzyma.
No, nie, ka nie każdy.
Tylko minutę. Gorzej.
Mówisz o tym, którego chcesz dzisiaj zabić?
Tak.
Przecież nie miałaś dyskwalifikacji, więc się ciesz. Ostatnio jak ci poszło.
No. No ostatnio w ogóle kijowym nam poszło, także i tak jest lepiej.
No.
Ważne, że nie uciekł.
No, no, no.
Jakby uciekł, naprawdę go zabiję.
Mów, kiedy sędzia będzie podnosił tabliczkę, bo ja kameruję na Natalię. Muszę, mam, mam kamerować.
To jak, jak wróci, to na pewno sędzia podniesie tabliczkę.
No. Dobra, to mów, kiedy ja wtedy będę na niego celował, nie?
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
O, teraz mam go akurat, ale... Ciekawe, co Ori schrzani.
Tak, tak, tak jest.
Czy Ori i Natalia.
Dziewięć i pół.
Czemu dziewięć i pół?
Podnosi tabliczkę. Coś mu się nie spodobało.
Też jest specjalnie to robi, że my skręciliśmy, no bo nie możemy mieć doskonałej, nie?
Nie.
No.
No.
Trzy razy, nie? Bo później do jedynki. Tak to by było. O, się szykują kibice. Trąbki otwierają. Nawet wiesz, żadnej wystawki to tam nie nastąpi na tym boisku.
Co, dobrze robi, czy źle?
Zobaczymy, co sędzia powie. Dziewięć. Osiem i pół. Sędzia podnosi tabliczkę.
Strasznie mało, nie? W ocenie.
Fajny kolor ma, nie?
Mhm. I on nie ma zęba z przodu, nie?
Marmurkowy, tak?
Mhm.
Mhm.
Jak byliśmy na tym, na seminarium z Agnieszką Żabińską, to właśnie Natalia mówi, tylko go nie fotografuj, ma pysk otwarty, bo nie ma zęba z przodu.
Nie ma.
Sędzia podnosi tabliczkę. Dycha będzie. Dziewięć.
Co?
Już widzisz, co sknocił, nie?
Mhm.
Ale poczekaj, podejmie?
Tak.
Podejmie. O to chodziło. Ale tak, na pewno miałem wziąć aport, czy nie?
Czy co innego? Wianek z Koniczyna.
Dziewięć.
W życiu nie skoczy.
To był taki sam jak ja, bo ja też tak się rzucam.
No to zawsze nie
No, to się zapinął, poszedł do Klaudii i on przez przeszkodę. A mój też się za zadawał tak i tak wrócił się przeskoczył.
Nie tak rękę miał zawsze szkodą, bo to prowadziło, bo było łatwiej, nie?
No. Ale za to ci odejmują coś. Nawet nie wiem, że przestaje zawsze.
A miało być, że miało być to w drugą stronę przeszkoda, nie?
No tak ostatnio było śmieszne, że przez, że wiesz, przejdę na drugą stronę i tak było